siódmego września dla Burzyna był dniem wyjątkowym. Szkoła podstawowa i publiczne gimnazjum otrzymało imię profesora Jana Sajdaka. W związku z tym Rada Rodziców ufundowała szkole sztandar. Kolejnym powodem do świętowania było otwarcie sali gimnastycznej przy zespole szkół. Te wydarzenia godnie uczciły stusześćdziesięciolecie szkolnictwa w Burzynie. Uroczystość rozpoczęła msza święta, podczas której homilię wygłosił proboszcz Andrzej Pecka. Następnie wszyscy udali się do sali gimnastycznej. Sala została wybudowana przy zespole szkół i jeśli dodamy do tego fakt, że w najbliższym sąsiedztwie znajdują się pełnowymiarowe boisko trawiaste oraz odnowiony Dom Kultury, to możemy śmiało powiedzieć, że w centrum wsi powstała przestrzeń publiczna tworząca kompleks edukacyjno-sportowo-kulturalny. Przypomnijmy, że Dom Kultury został zmodernizowany dzięki środkom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, natomiast sala gimnastyczna ze środków Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Na uroczystość przybyli mieszkańcy Burzyna, a także zaproszeni goście. Dyrektor zespołu szkół Anna Maria Karcińska przywitała wszystkich obecnych, a następnie głos zabrał gospodarz gminy, burmistrz Tuchowa Mariusz Ryś, który podkreślił wagę tego wydarzenia.
Nadanie imienia szkole, imienia profesora Jana Sajdaka. Nie ukrywam, że byłem wielkim orędownikiem, aby właśnie ta postać została patronem tej placówki. Dlatego, że jest to osoba, która stąd się wywodzi, tutaj się urodziła, wsławiła poprzez swoją pracę naukową tę miejscowość, ale także, co trzeba szczególnie pamiętać, w czasie okupacji był profesor Sajdak twórcą tajnego nauczania na naszym terenie. I to nie tylko w Burzynie, gdzie najpierw uczył w szkole podstawowej, gdy musiał opuścić Poznań, ale nadzorował to tajne nauczanie w całym ówczesnym powiecie tarnowskim. Był także twórcą Tuchowskiego Liceum, ponieważ on właśnie założył zaraz po wojnie Tuchowskie Gimnazjum i był jego pierwszym dyrektorem. A to Gimnazjum przekształciło się właśnie w liceum ogólnokształcące.
Następnie głos zabierali zaproszeni goście, którzy wyrażali swoją radość zarówno z wyboru patrona, jak i wybudowania sali gimnastycznej. Rodzina patrona, która przybyła do Burzyna, nie kryła wzruszenia i radości.
Bowiem stoję przed Państwem tutaj, a na sali jest mój wnuk, też Jan Sajdak, ośmiolatek Jan Sajdak, który właśnie przybył do Burzyna i jest bardzo zainteresowany i ciekaw, pozwól Jasiu, historii.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Jan Sajdak. Bardzo się cieszę z uhonorowania mojego prapradziadka. Będę też się dużo uczył i, i, i chciałbym zostać wielkim człowiekiem.
Potem przybliżono sylwetkę patrona, profesora Jana Sajdaka. Wreszcie nastąpił moment kulminacyjny, kiedy to poświęcono obiekt i przecięto wstęgę.
Mogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Burmistrz Tuchowa oraz przewodniczący Rady Miejskiej wręczyli na ręce dyrektor szkoły akty nadania imienia szkole podstawowej i gimnazjum publicznemu. Następnie Rada Rodziców przekazała sztandar społeczności uczniowskiej. Na końcu była oczywiście bogata część artystyczna, którą wypełniły występy wokalne i taneczne.
Każdy, aby się żyło dla świata swojej biedy, na gorsze się niech zmieniło, byle się radzie nie dać, byle dzień się przewalił i drzwi za sobą zatrzasnąć, ze skrzydeł dzieciom ocalić małego piórka jasność. A te skrzydła połamane, deszczem, ogniem wysmagane, A te skrzydła jeszcze grają, jeszcze polskie pieśni znają. A te skrzydła jak sztandary niepodległej starej wiary jeszcze mają blask, jeszcze mają blask, a te skrzydła okrwawione, w tylu bitwach poranione, choć zmalały, spopielały, jeszcze siły nie straciły, jeszcze są jak dawniej były, jeszcze skrzydła dawnej chwały mogą unieść nas.